Cześć, w dzisiejszym odcinku będziemy tworzyć prowizoryczny wentylatorek na ciepłe dni. Będzie nam potrzebne śmigiełko, przełącznik klawiszowy, bateria dziewięciowoltowa, albo zwykła, może być jeden i pół, silniczek, gumka recepturka, no i jakieś takie coś, żeby tylko przytwierdzić silniczek, żeby chodziło. Zaraz pokażę, jak to działa. Łączymy baterię oraz przełącznik klawiszowy w podany sposób. Minus, plus. Montujemy śmigiełko do silniczka. Dla wygody dajemy jeszcze baterię pod gumkę. I układ już będzie działał. Zaraz pokażę, zademonstruję, jak działa. No i mamy skonstruowany własnej roboty domowy wentylatorek na cieplejsze dni. Życzę miłego dnia i zostawcie lajka oraz suba, jeśli możecie.